To są obesrańcy, co zbezcześcili posąg Wejopatisa! Na widły ich!
Uważaj, co mówisz, kmiocie!
O co chodzi?
Takie tam. Urządziliśmy sobie turniej.
Rzucali nożami w posąg Wejopatisa! Żołdactwo bezcześci nasze bóstwa!
To nie są żołdacy, tylko niebieskie pasy. Wiesz, co to znaczy?
Niebieskie czy zielone, jeden pies! Kurwie syny, wszystko jak jeden mąż!
Co powiedziałeś?
Ja tylko...
Powiedziałeś, co myślisz. I dobrze, tak trzeba. Piwo dla tego dzielnego człowieka. Wypij moje zdrowie. Zdrowie kurwiego syna Vernona Roche'a.
Vernon.
Gówniane macie naczynia w tym waszym flotsam. Niegodne bohatera. Ale mam pomysł. Chlaj z podłogi piwo od kurwiego syna.
Geralt, zrób coś.
Spróbuję. Vernon. Zostaw ich w spokoju.
Bo co? Co mi zrobisz?
Dosyć tego, przestańcie!
Wstawaj, Vernon. Nie chciałem tego.
Dajcie mi spokój.